Były już pędzące żółwie wyścig do choinki, czyli wersja zimowa pędzących żółwi, a teraz przyszedł czas na Nogi Stonogi na lodzie, czyli nową wersję gry Nogi Stonogi od Egmontu. W grę zagracie od 2 do 4 graczy od 4 lat wzwyż. Grę do recenzji podesłał Egmont, za co bardzo serdecznie dziękuję. Tak gra wygląda w pudełku, a teraz pokażę Wam jej komponenty. Oto cała zawartość pudełka, 15 płytek z łyżwami, które są podzielone na 5 kolorów, w każdym z nich mamy po 3 płytki. 4 płytki z początkami stonóg, 4 kostki, woreczek i instrukcję. Tyle jeśli chodzi o zawartość, a teraz Wam pokażę, jak w tą grę grać. Ja Wam pokażę rozgrywkę dla dwóch graczy. Wybrałam płytki z dziewczynami. Jeśli chodzi o cel gry, to ten jest bardzo prosty. Naszym celem w tej grze będzie zdobycie jak najdłuższej stonogi. Będziemy ją oczywiście tworzyć z płytek z łyżwami. Aby zdobyć płytkę, przerzucamy kośćmi. Możemy nimi przerzucić aż trzykrotnie, chociaż wcale nie musimy. Na kościach poza każdą z łyżew mamy także gwiazdkę. Gwiazdka jest naszym jokerem, ona nam zastępuje każdą z łyżew. Ta gra posiada aż 3 warianty rozgrywki, które w tym filmie Wam omówię. Zacznę od najbardziej klasycznego wariantu, a dwa kolejne omówię pod koniec tego filmu. Grę rozpoczyna gracz, który ostatnio był na lodowisku lub najmłodszy gracz. Załóżmy, że to będzie ta dziewczynka. Bierze ona te kości i przerzuca. A następnie decyduje, czy jeszcze jakieś kości będzie przerzucać, czy może już ten wynik ją zadowala i jakąś jedną płytkę sobie wybierze. Jak widzicie, wypadła gwiazdka i dwie czarne łyżwy. Ale myślę, że ta dziewczynka chciałaby jednak zdobyć tą płytkę z czterema łyżwami, więc tę jedną kostkę przerzuci. Niestety czerwona łyżwa, więc jeszcze jeden raz może tą kostkę przerzucić i tak też zrobi. W tym momencie ta dziewczynka może albo zabrać płytkę z trzema łyżwami czarnymi, albo zabrać płytkę z dwoma zielonymi łyżwami, bo ma, zauważcie, jokera i ma zieloną łyżwę. Oczywiście zabieranie tej płytki nie byłoby zbytnio opłacalne, więc ten gracz wziąłby tą płytkę i kładzie ją tutaj. W tym momencie tura tego gracza się kończy, tura idzie do tego gracza, który także bierze kostki, przerzuca. Od razu ma dwie niebieskie łyżwy, jedną gwiazdkę i jedną żółtą, więc od razu tą żółtą przerzuci. Niestety czarna łyżwa. Kolejny raz żółta łyżwa, więc ten gracz weźmie tą, która wraca do tego gracza. Ups. Tym razem mamy żółtą łyżwę, czerwoną i czarną.
I kolejny raz przerzuci. W tym momencie ten gracz ma aż trzy możliwości do wyboru. Może albo zabrać płytkę z dwoma żółtymi łyżwami, albo z dwoma czarnymi, albo z dwoma czerwonymi. I ta dziewczynka zdecyduje się na zabranie tej płytki. Zawsze dokładamy na końcu kolejną płytkę. Na tym, która tej dziewczynki się kończy, która idzie do tego gracza. Dwie zielone łyżwy, jedna czarna, jedna gwiazdka, więc ten gracz sobie jeszcze przerzuci. Niestety czerwona łyżwa, więc ponownie przerzuca. Wypadła niestety żółta łyżwa, więc ten gracz wybierze płytkę z trzema łyżwami. Dokłada, która wraca do tego gracza. Mamy dwie żółte łyżwy oraz jokera i czarną. Więc czarną przerzuci, znowu kolejny raz czarna łyżwa. Ale tym razem trafił się joker, więc od razu ta dziewczynka bierze tę płytkę i która idzie do tej graczki. Ona jeszcze raz przerzuci i jeszcze raz. Wyszły trzy czarne łyżwy i jedna niebieska. Niestety trzech czarnych łyżew już nie będzie dostępnych, bo ten gracz je wziął. W takiej sytuacji ta graczka bierze płytkę z mniejszą liczbą łyżew, czyli tą płytkę. I dokłada ją oczywiście na końcu, która idzie do tej graczki. W tym momencie ona czarną kością rzucać nie będzie, dlatego że i tak nie zdobędzie większej <laughs> liczby płytek z żółtymi łyżwami, bo ona już nie jest dostępna, gdyż w poprzedniej rundzie ona ją zdobyła, więc przerzuci płytkę z żółtą łyżwą. A która idzie teraz do tej dziewczynki, która czarną łyżwę przerzuci. I jeszcze raz udało się zdobyć płytkę z czterema łyżwami, która idzie do tej dziewczynki. Tym razem, bardzo fajne kości, ale ona jednak przerzuci te dwie łyżwy, bo branie tych dwóch łyżew jest trochę bez sensu, skoro jeszcze w grze są płytki z czterema łyżwami. I ostatni raz przerzuci je. A i nie udało się do końca, więc ona weźmie tę płytkę i która idzie do tej dziewczynki.
Ona przerzuci te dwie kości. I jeszcze raz. Przerzuciłam tak dynamicznie, że aż spadła, więc raz jeszcze przerzucę. I teraz ta dziewczynka musi zdecydować, czy bierze płytki z trzema łyżwami żółtymi, czy może płytki z dwoma łyżwami czerwonymi. Weźmie oczywiście te z trzema łyżwami, bo jest ich więcej. I tura idzie do tej dziewczynki. Okej, tym razem takie łyżwy. I jeszcze raz przerzuci. I niestety musi zabrać tą płytkę, która idzie do tej dziewczynki. Wszystkie kości przerzuci. I jeszcze raz przerzuci sobie te dwie kości. Wypadły dwie żółte łyżwy, dwie czerwone. Żółtych nie ma, więc ona musi wziąć czerwone. I tura idzie do tej dziewczynki. Przerzuci sobie ona te dwie kości. I jeszcze raz tą kość przerzuci. I udało się, ona zdobywa tą płytkę. I tura idzie do tej graczki. Ona przerzuci sobie te trzy kości. Niestety jeszcze raz je przerzuci. Jak widzicie, żadna z kości nie pozwala jej zabrać żadnej płytki, więc w tej turze ona niestety żadnej płytki nie zabiera. A tura idzie ponownie do tej dziewczynki. Czy jej się uda? Ona będzie miała szansę. Jeszcze raz przerzuci. Niestety jej się nie udało zdobyć tej płytki, ale przynajmniej dzięki dwóm jokerom zdobywa tą płytkę. I tura idzie do tej dziewczynki, której udało się zdobyć ostatnią płytkę. Co oznacza, że jest koniec gry i teraz patrzymy, która z nich ma dłuższą stonogę. Widzimy, że ta dziewczynka, więc to ona wygrywa grę. Teraz omówię i przedstawię wariant dla starszych graczy. W tym wariancie gracze mogą zabierać płytki stonóg albo ze stołu, albo też, jeśli kości oczywiście na to pozwolą, mogą zabrać ostatnią płytkę stonogi innego rywala. I teraz Wam pokażę, jak to w praktyce wygląda. Załóżmy, że ta dziewczynka ma swoją turę.
Wypadły takie kości. One nie pozwolą jej zabrać tej ostatniej płytki, więc ona je przerzuci. Czy tym razem się uda? Niestety nie. I tym razem także nie. Więc jedyne, co ona może zrobić, to zabrać sobie tą płytkę i dołożyć tutaj. I tura idzie do tej dziewczynki i tak przebiega rozgrywka, że decydujemy. Albo bierzemy płytkę ze stołu, albo jeśli nam pasuje, to możemy ją odebrać innemu graczowi. Ale pamiętajcie, że można brać tylko płytki, które znajdują się na samym końcu. Nie możemy sobie zabrać płytki, która znajduje się w środku albo na początku. A teraz Wam przedstawię ostatni wariant, czyli wariant dla pojedynczego gracza. Grę już przygotowałam, gra przebiega identycznie znowu. Mogę rzucać oczywiście czterema kośćmi i mogę je rzucać trzykrotnie. Ponownie mogę te dwie kości przerzucić i jeszcze raz. Nic mi to nie dało, więc jedyne co teraz mogę zrobić, to dołożyć sobie tą płytkę. Kolejny raz rzucam. Tym razem biorę tą płytkę. Jeśli w kolejnym moim rzucie wypadłyby takie kości, które by mi uniemożliwiały dobranie jakiejś płytki, bo na przykład ona już była wzięta, to w tym momencie biorę sobie dowolną najmniejszą płytkę, obracam ją i kładę obok siebie. I tak gram do momentu, aż wszystkie płytki z łyżwami się nie skończą. Po zakończeniu rozgrywki patrzę, ile płytek odwróconych mam. Jeśli mam 0 takich odwróconych płytek, to fantastycznie, stworzyłam najdłuższą stonogę. Jeśli mam jedną płytkę, świetnie, prawie stworzyłeś najdłuższą stonogę. Dwie płytki naprawdę dobrze, trzy płytki całkiem ok, cztery nieźle, 5 lub więcej, walcz dalej, może kolejnym razem stworzysz najdłuższą stonogę. Tak więc wyglądają wszystkie trzy warianty nogi stonogi na lodzie. Muszę Wam powiedzieć od razu, że ta wersja <laughs> bardzo mi się podoba. Ja mam chyba słabość do tych wersji zimowych. Ta gra jest przeurocza, bardzo mi się nią przyjemnie gra. Dodatkowo to, na co muszę tutaj zwrócić Waszą uwagę, to wykonanie. Te płytki, zobaczcie, jakie one są grube. Są grube, są bardzo sztywne. Naprawdę jest to gra rewelacyjnie wykonana. Tak samo kości. Bardzo podoba mi się to, że ta gra ma trzy warianty rozgrywki. Możemy grać oczywiście do 4 graczy, ale możemy też grać w tą grę samemu. Dziwi mnie natomiast to, że na pudełku mamy napisane, że jest to gra od 2 do 4 graczy, kiedy to w instrukcji, tutaj Wam od razu pokażę, żeby nie było, że kłamkole, mamy wariant dla pojedynczego gracza. Więc to mnie bardzo mocno dziwi, że na pudełku nie mamy tego napisane. Jeśli lubicie nogi stonogi w wersji klasycznej, to ja Wam bardzo polecam tą wersję na lodzie. Do 31 grudnia tego roku, czyli 2023, Tą grę kupicie w sklepach SMYK. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu, dziękuję Egmontowi za podesłanie gry do recenzji. Jeśli ten film Ci się spodobał, to proszę zostaw mi łapkę w górę, to Cię nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!